Starosta skierniewicki Mirosław Belina z Państwa także moim gościem. Panie starosto, gratuluję absolutorium, wotum zaufania.
Dziękuję bardzo. Na tą pracę składa się nie tylko praca starosty, zarządu, ale pracowników całego starostwa i wszystkich naszych służb, z którymi powiat współpracuje.
Panie starosto, no właśnie w przypadku powiatu, gdzie macie wybór zarządu i starosty, to jest wybór pośredni, jeżeli chodzi o wybory samorządowe. Tutaj dla Was, jako dla zarządu, dla pana, który piastuje to stanowisko, to jest być albo nie być w wielu przypadkach. Pamiętam sytuację, kiedy przed reformą administracyjną, zanim powiaty powstały i nie doszło do wyborów bezpośrednich wójtów, burmistrzów i prezydentów, że upadały zarządy miast, tak jak na przykład w Skierniewicach za prezydentury Jada Bogdana Darnowskiego.
Tak, znam tą historię, bo jestem w samorządzie od 1990 roku i tak rzeczywiście było, że nieudzielenie absolutorium było jednoznaczne z odwołaniem. Teraz troszeczkę to jest skomplikowane, ponieważ nieudzielenie absolutorium czy wotum zaufania jest jak wnioskiem dopiero jest wnioskiem o odwołanie zarządu. I później następna procedura, że żeby odwołać zarząd, musi być w naszym przypadku 3/5 ustawowego składu rady. Także też troszeczkę jest może bezpieczniejsza procedura dla zarządu, niemniej jednak jakieś emocje zawsze są.
Regionalna Izba Obrachunkowa powiedziała wprost, nie widzą żadnych uchybień, jeżeli chodzi o sprawozdanie z wykonania ubiegłorocznego budżetu. To oznacza, że ten budżet po raz kolejny służby starosty powiatu skierniewickiego zostały specjalnie dobrze wypracowane i to wszystko, co zostało napisane, jest zgodne z literą obowiązującego prawa.
Tak, w tym miejscu chcę podziękować zarówno pani skarbnik, która jest takim strażnikiem naszego budżetu, wszystkim służbom, pracownikom Wydziału Finansowego, kierownikom naszym, którzy realizują naszą strategię i politykę. Jestem też troszkę nawet mile zaskoczony tak pozytywnym wykonaniem, głównie tym, że wykonaliśmy blisko 20 kilometrów dróg, pozyskaliśmy 16 milionów złotych i nie zadłużyliśmy powiatu nawet na złotówkę. Więc to jest świetny wynik. Inwestycje utrzymaliśmy na bardzo wysokim poziomie, bo w skali 35% dochodów. A więc w sumie kolejny bardzo dobry rok. Życzyć by sobie tylko zarządowi, całej radzie, jak również mieszkańcom powiatu skierniewickiego, żeby te kolejne lata były równie udane.
Dane ekonomiczne, jeżeli chodzi o jednostki samorządów terytorialnych, pokazują jasno, że samorządy w Polsce zadłużają się, jeżeli chodzi o deficyty. Tutaj możemy mówić, że są to już kilkudziesięcioprocentowe wartości, nie przekraczające co prawda 60%, ale w przypadku akurat starostwa powiatowego w Skierniewicach możemy mówić, że jest to jednocyfrowa wartość.
Ja zawsze tutaj podchodzę w ten sposób, że każda obsługa długu też kosztuje i to jest wydatek bieżący. My jesteśmy zobligowani ustawą o finansach publicznych wypracować nadwyżkę operacyjną. To po pierwsze, a po drugie zawsze mamy taką możliwość zaciągnięcia kredytu w przypadku, gdyby były ogłoszone duże nabory, a na które moglibyśmy składać wnioski, właśnie na takie czekamy. Jestem przekonany, że w tym roku już niebawem na pewno takie nabory ruszą zarówno z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, jak i pewnie będzie stworzony program, coś na wzór programu inwestycji strategicznych Polski Ład. Pewnie będzie miał inną nazwę, może będą inne kryteria, ale sądzę, że już niedługo, niebawem się takich naborów doczekamy. My jesteśmy przygotowani, mamy dokumentację i tak jak pan zauważył, mamy też tą możliwość skredytowania wielu zadań.
Mówiąc o dokumentacjach, które odcinki dróg, bo tutaj przede wszystkim chyba chodzi o drogi, macie przygotowane to, żeby ruszyć później po wyłonieniu wykonawcy właśnie z tymi inwestycjami?
Dokumentacja mamy już kilka, ale na przykład już dokonane są zgłoszenia na przebudowę drogi Słupia Zagórze, na wykonanie przebudowy drogi przez Turową Wolę to w gminie Kowiesy, Turowa Wola w kierunku Białej Rawskiej. To są gotowe dokumentacje zgłoszone, dokonane są zgłoszenia, natomiast czekamy właśnie, tak jak wcześniej powiedziałem, na nabory. Składamy wnioski i będziemy te zadania wykonywać. Kolejne dokumentacje, podpiszemy w tym tygodniu umowę na wykonanie dokumentacji z Jeruzala do Paplina, to też będzie tam poszerzenie jezdni, cała infrastruktura będzie przerobiona. Kolejne dokumentacje, które zgłaszamy, to na budowę chodnika w Samicach.
Panie starosto, jeszcze pytania dotyczące tego, co tutaj było zgłaszane, jeżeli chodzi o tą drogę powiatową i okolice Julkowa, sortowni śmieci. Tutaj również będziecie starali się to, żeby zgodnie z zapisami na tablicach, na znakach ten tonaż nie był przekraczany.
Tak, słyszymy wiele głosów, tutaj dotarło też poprzez uwagi radnych. Będziemy musieli się jednak bardziej przyjrzeć temu wykonawstwu. No oczywiście wykonawca tej drogi twierdzi, że to jest wina przewozów, przejazdów samochodów o wysokim tonażu. Te ograniczenia tonażowe są oczywiście, no ale niestety kierowcy nie przestrzegają. Będziemy musieli rzeczywiście jak gdyby zintensyfikować monitoring może na tych drogach, również porozmawiać z wykonawcą tej drogi, żeby wykonał remont może niektórych odcinków, ponieważ ta droga jeszcze jest na gwarancji. No, nie będzie to łatwa i prosta sprawa, ale podejmiemy te działania, żeby uporządkować ten temat.
I teraz jeszcze zatrzymam się przy tej drodze akurat, jeżeli chodzi o ten remont ostatniego odcinka, który biegnie w kierunku Celigowa. Możemy powiedzieć, że tutaj już jest to wszystko zwieńczone sukcesem, już jest odbiór zrobiony i ten cały odcinek Skierniewice Głuchów, a przede wszystkim do Prus już jest zrobiony?
W zasadzie wykonawca zgłosił gotowość do odbioru. Teraz ten odbiór w zasadzie będzie dokonywany. No mamy tam jeszcze kilka uwag, których wykonawca będzie musiał poprawić.
I na koniec jeszcze o wydziale, o którym akurat rzadko mówimy, aczkolwiek jest bardzo istotny, jeżeli chodzi o różnego rodzaju funkcjonowanie nas, jako mieszkańców powiatu skierniewickiego Ziemskiego, Wydział Geodezji, ponieważ tutaj nawet kiedyś poza anteną rozmawialiśmy o tym, że oni wykonują mrówczą, wielką robotę, jeżeli chodzi o to, żebyśmy mieli pozwolenia na budowę, żebyśmy mogli mieć różnego rodzaju zgody i dokumenty, które uprawniają nas do tego, żeby cokolwiek zmieniać na swoich działkach.
Tak, to Wydział Geodezji wykonuje dziesiątki tysięcy różnego rodzaju operacji, wydając ewidencję gruntów, wypisy, wyrysy, inwentaryzuje inwestycje, dokonuje różnych zmian, które zachodzą przy zmianach praw własnościowych. Te wszystkie akty notarialne, które są podpisywane przez mieszkańców, wszystko przychodzi do nas, ono musi być zarejestrowane, zinwentaryzowane. Ogromna, ogromna praca, dlatego też zmodernizowaliśmy ten wydział, przebudowany jest, są nowe meble, jak to mówię, od podłogi po sufit wszystko zostało zmienione, żeby to był nowoczesny urząd w zabytkowym obiekcie. Staramy się też i szkolimy pracowników. Pracownicy bardzo chętnie wyjeżdżają, chcą być na bieżąco z ciągle zmieniającymi się przepisami, by móc profesjonalnie obsługiwać naszych mieszkańców.
Przepisy się mogą zmieniać, litera prawa może się zmieniać, jedno co się nie zmienia, to dobrze funkcjonujący samorząd powiatu skierniewickiego Ziemskiego, no, na którego czele stoi mój rozmówca, starosta powiatu skierniewickiego, pan Mirosław Belina. Dziękuję serdecznie, jeszcze raz gratuluję i wotum zaufania, i absolutorium.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich mieszkańców powiatu skierniewickiego.